Siema kochani, dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć spoiler do auta. No, kuję. Auto ja teraz. Trzeba pojechać do Trading Island. Do tyłu jadę. <laughs> Teraz sobie ulepszymy auto. Nie wczytało się chyba wszystko. Okay, teraz. No nie to. Nie wiem, czemu mi tak podskakuje to auto. To tu? Tak, tu. Polecam też to autko, bo jest bardzo dobre. Okej, to już Trading Island. Odpakujmy sobie jeszcze przed tym. Może coś tam wpadnie fajnego. Skip. O, fajne. Dobra, teraz yellow, nie, to sobie takie same. Idziemy do Trading Island. Się musi chyba zacząć. Szybciej. Ten spoiler jest naprawdę też fajny. Zaraz wam go pokażę, jak musi się wszystko ładować. Szybciej. Ok, jesteśmy. Ten spoiler z czego kojarzę? Jest.
Wszędzie właśnie. O, jest. Ten spoiler jest tutaj. Trzeba kliknąć E. Ja już go zdobyłem. Możemy pójść i mogę wam go pokazać w garażu. Wezmę sobie byle jakie auto. To jest. Gdzie to jest? Spoiler. O. No jest taki spoiler ładny. Mi się podoba. Jeśli spodobał się Wam odcineczek, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To może będzie więcej takich odcineczków. Pa, pa!